Czy jak powiem, że przyciągam książki, to myślicie, że to będzie nadużycie? Bo właśnie weszłam do pierwszej kawiarni w Eindhoven, którą znalazłam i zamówiłam sobie Cherry Tonic Cold Brew. Także taka kawka. I oczywiście jestem w księgarni. Cześć, jestem Iwona i witam Cię na kanale Podróże z książką. Dzisiaj przychodzę z filmem, gdzie znowu będziemy razem podróżować. Natomiast teraz jestem w Eindhoven, tutaj wylądowałam i tak naprawdę to będzie taki mini eurotrip. Mamy w planach zwiedzić kawałek Holandii. Mamy też w planach pojechać do jednego miasteczka w Belgii, no i do Luksemburgu. Także zapowiada się super. Ja teraz wchodzę do księgarni, z której na chwileczkę wyszłam, bo <laughs> są tutaj książki po angielsku, więc chciałabym zobaczyć, jakie są. Także wchodzimy. Jesteśmy właśnie w bardzo wyjątkowym miejscu, tak bym to określiła, ze względu na to, że jest kwiecień, a na przełomie marca i kwietnia kwitną tutaj tulipany, to zawitaliśmy do Keukenhof. Keukenhof. <laughs> Nie wiem, jak się to wymawia, bo muszę kogoś mądrzejszego zapytać, kto jest Holendrem. Także jesteśmy właśnie przy wejściu, jest bardzo dużo ludzi. Bilety mamy na godzinę 9, także idziemy stać w kolejce. Oczywiście na wejściu od razu czeka na nas sklep, także można sobie kupić drewniane tulipany w całkiem ciekawych kolorkach. 4 euro za jeden, także jeśli ktoś ma ochotę sobie przywieźć pamiątkę, a żeby nie był to magnes, to myślę, że jest to całkiem ciekawy wybór. Albo jako na prezent na przykład. Taki wieczny tulipan. Jest dzisiaj dość wietrznie i chłodno, ale mam nadzieję, że będzie mnie dobrze słychać. W każdym razie jestem w takim pierwszym punkcie, czyli na wejściu jest takie ogromne Koło z tulipanów i tutaj się rozpoczyna wycieczka, bo to miejsce, to Keukenhof, jakkolwiek się to wymawia, to jest takie miejsce, gdzie można legalnie przyjechać i sobie pooglądać właśnie tulipany, jak są zaaranżowane w takim wielkim, wielkim parku. Ja tutaj mam mapkę. Naprawdę spore to jest, także będziemy dzisiaj poświęcać prawdopodobnie cały dzień na to, żeby tutaj spędzić i żeby zobaczyć, jak te tulipany są rozwinięte. Jesteśmy w takim, powiedziałabym, idealnym momencie, czyli na początku kwietnia, bo teraz one nie są jeszcze takie przekwitnięte, one są właśnie takie ładnie rozwinięte, więc będziemy zwiedzać sobie ten park. Wejście to jest 20 euro za osobę, wjeżdża się na parking. Jeszcze nie wiemy, ile za parking, bo dopiero przy wyjeździe będzie płatność. Także zobaczymy, jak to cenowo ostatecznie wyjdzie. Natomiast to jest takie jedyne miejsce w Holandii, gdzie można bez problemu sobie przyjechać i pozwiedzać takie pola tulipanowe, bo te, które widzicie jadąc samochodem gdzieś tam przy drogach, no to tam nie można wchodzić, bo można dostać mandat <laughs> po prostu. Także tutaj podobno są też rowery, które można wynająć. Nawet nie podobno, a na pewno są rowery, które można wynająć i pojechać na takie pola, gdzie można zrobić te słynne zdjęcia, które zazwyczaj widzicie w social mediach. Także zobaczymy, czy uda nam się też tam pojechać. Nie mamy jakiegoś dużego ciśnienia, żeby tam faktycznie być, bo podobno to jest po prostu kwestia tego, że stoi się w kolejkach i czeka na zdjęcie, a to jest niekoniecznie to, na czym nam zależy. My chcemy tutaj po prostu fajnie razem spędzić czas. Także lecimy zwiedzać. Wygląda na to, że nie tylko tulipany tutaj są, są tutaj różnego rodzaju kwiaty i między innymi są takie właśnie piękne odmiany żonkili. Tutaj na środku tego parku są takie piękne, przeszklone miejsca, gdzie wokół jest woda i można sobie odpocząć. Wygląda to przecudnie. Tutaj w środku też są wszystkie rodzaje kwiatów. Także tutaj na parku można zobaczyć przeróżne rodzaje kwiatów, natomiast tutaj są wszystkie zebrane razem z nazwami. Akurat same cebulki, ale ogromny obiekt i faktycznie można sobie znaleźć te, które się najbardziej podobają.
Jesteśmy już tutaj 2 godzinki, ale niestety o tej porze, czyli koło 10:40 już są okrutne tłumy i nie jest aż tak przyjemnie, żeby spacerować i oglądać. Jesteśmy akurat w takim miejscu, gdzie tulipanów za dużo nie ma, ale są jakieś innego rodzaju paprotki i tak dalej. Natomiast no chyba będziemy się niedługo zbierać, bo też jesteśmy już głodni, a tutaj no to jedzenie jest takie nieciekawe, nie za wiele można wybrać. Kawa jest tylko i wyłącznie z takich półautomatów. Ja nie przepadam <laughs> za taką kawą, więc raczej nie pijam takich rzeczy i też chętnie bym po prostu usiadła i porozmawiała, a niekoniecznie po prostu siedziała tutaj w tym tłumie, bo naprawdę ludzi jest okrutnie dużo. Dlatego taka rada ode mnie, jak będziecie mieli w planach tutaj przyjechać, to im wcześniej, tym lepiej. I wcześniej kupić bilet. Wygląda na to, że jesteśmy w labiryncie. Także takie atrakcje. Można popłynąć łódką, żeby dostać się dalej na pola z tulipanami. Natomiast właśnie doszliśmy do tego miejsca, gdzie się kupuje bilety i niestety dopiero na godzinę 17 jest tutaj dostępne. Z tego co widzę, to dorośli to z 10 euro, dzieci 5 euro i taka podróż 45 minut trwa. I można wykupić sobie taką podróż z osobą, która rozmawia po holendersku, angielsku, niemiecku i francusku. Niestety przytłoczyła nas ta liczba osób i stwierdziliśmy, że nie chcemy zostawać tutaj dłużej, także O, pokażę Wam za chwilkę, co tutaj <laughs> się dzieje, bo akurat jestem w takim miejscu, żebym w ogóle mogła przejść na spokojnie. No, natomiast mnóstwo jest ludzi, także lecimy na inne pola, bo mamy po prostu zaznaczone takie miejsce, które może być mniej oblegane. Z ciekawostek można tutaj sobie w jednym miejscu usiąść i jest taki teren wyznaczony, żeby mieć po prostu piknik. I akurat nie ma tutaj w okolicy nigdzie żadnych zwierzaków, ale można też bez problemu z pieskami wchodzić na ten teren, także tylko muszą być na smycz. Jest godzina 12 i to jest właśnie rzeczywistość, jeśli chodzi o to miejsce. Także dobrze, że byliśmy dużo wcześniej, bo naprawdę w tym momencie wychodząc jest bardzo dużo ludzi. O, ale mamy tutaj pierwszego pieska. No jak widać, one się plątają po prostu pod nogami, bo jest tutaj tak dużo ludzi. Także chyba bym odradzała, żeby z pieskami tutaj przychodzić, bo po prostu to może być dla nich troszeczkę za trudne. Dojechaliśmy do kolejnego miejsca z tulipanami i wygląda na to, że tutaj jest takie bardziej pole z takimi instaspotami. Zaraz będziemy wchodzić. Także idziemy zobaczyć, czy musimy przez internet bilety kupować, czy możemy tutaj w kasie, bo wcześniej widzieliśmy, że jest na konkretne godziny. Także zobaczymy, jak to wyjdzie. Jesteśmy w środku i bilet kosztuje 10 euro, żeby wejść na te ogromne pola. Nie tylko tulipanów. O! Okazuje się, że nie tylko tulipanów, ale też są tutaj inne kwiaty. Częściowo widzę, że też są zebrane. Natomiast jest tutaj taka ciekawostka. Jest tutaj taka budka Kisses from Holland i jest to dość ciekawe, bo Holandia około 2020 roku robiła taką kampanię promocyjną, marketingową, żeby właśnie nie nazywać Holandii Holandią, a raczej Holland, a raczej Netherlands, bo to jest coś na zasadzie takiej, że w momencie, kiedy się używa właśnie tej nazwy Holandia, to tak jakby się używało nazwy Kalifornia w Stanach Zjednoczonych, więc to po prostu nie obejmuje tych wszystkich 12 prowincji, jakie są. Więc ciekawe, że nie jest tutaj zmienione. Może nie wszyscy się identyfikują z tym. Natomiast tak, od 2020 roku właśnie dbają podobno o to, żeby właśnie się mówiło Niderlandy, Netherlands, a nie Holland, Holandia.
To jest takie lustro, do którego można podejść i widać, o, <laughs> na przykład, że ktoś przechodzi za mną, ale można sobie robić zdjęcia, żeby tak ładnie było widać to, co się dzieje. Nie są te tulipany jakoś mocno wszystkie w rozkwicie, więc nie jest to jakoś bardzo mocno robiące wrażenie, natomiast jest bardzo przyjemne mimo wszystko. Można sobie przyjść i zrobić foteczkę. Dzień dobry, czy można się dosiąść?
Proszę bardzo, proszę bardzo.
A jak się otwiera?
Proszę pani, to amerykańskie jest.
Amerykańskie.
Czekaj. To moje amerykańskie. Pani. Pani, poczekaj pani. O kurczę, kurczę. Chyba się zacięły. Próbuję wyjść.
O nie! A z drugiej strony?
No właśnie. O, proszę bardzo.
Uff.
Otworzone po polskiemu.
No i wychodzimy. Tak naprawdę spędziliśmy tutaj może z 40 minut, ale wydaje nam się, że było warto, bo trochę się pobawiliśmy, trochę się pohuśtaliśmy i naprawdę to było bardzo przyjemne. Tym bardziej, że jest zdecydowanie mniej ludzi tutaj. Parking jest chyba za darmo. Teraz jeszcze to sprawdzimy i w razie czego Wam tutaj napiszę. Natomiast na wejściu nie było żadnej informacji o opłacie. Hello, hello. <laughs> Przychodzę dzisiaj z gościni, a raczej na chwilę przychodzę z gościni Kamilą, bo chciałabym, żeby opowiedziała o swojej ulubionej książce. Tak stwierdziłam, że mam taki mały challenge, więc o ulubionej książce dzisiaj nam opowiesz, tak? To będzie dosłownie bardziej
Tak, w sumie tą, którą pamiętam najbardziej w sumie z lat dzieciństwa, ja nie wiem jak to powiedzieć.
dzieciństwa, nastoletnich.
Tak, to w sumie gimnazjum, tak. No to jest to Władca Much, która właśnie pani nauczycielka mi jakby zadała i najbardziej mną zapamiętałam. Władca Much to był pan książki William Golding.
William Golding.
Moja pamięć nie jest zbyt dobra. <laughs> Ale
Ja też nie mam pamięci w ogóle do nazwisk autorów, więc zawsze sprawdzam, muszę...
tak, dużo tego.
Tak, to prawda. <laughs>
Ty łykasz te książki. Tak więc książka opowiadająca o chłopcach, którzy na bezludnej wyspie się rozbili, próbowali przetrwać i co jest najlepsze, bez dorosłych.
Mhm.
Ja w ogóle tej książki nigdy nie czytałam, ale same dobre opinie o niej słyszałam, więc nie wiedziałam w ogóle, że to jest o takich rozbitkach.
Polecam.
Także ja myślę, że totalnie, totalnie to jest książka, po którą sięgnę. Tym bardziej, że ja ją na targach książki w zeszłym roku kupiłam albo 2 lata temu, nie pamiętam, ale zdecydowanie jest to coś, po co chciałabym sięgnąć. A zaprosiłam też Kamilę, dlatego że my się znamy od, no w sumie ponad 15 lat, 17?
Już trochę wyjdzie. Tak.
Ojejku, 17 lat. Tak i <laughs> dokładnie, dokładnie, więc jestem dzisiaj u Kamilki, ona mnie gości u siebie w Holandii, także
Psia psi. Oczywiście, zawsze moje drzwi są open.
otwarte? Fantastycznie. Tak, więc stwierdziłam, że musi polecić swoją ulubioną książkę, ale ze względu na to, że odważyła się, żeby tutaj być ze mną, <laughs> to ja oczywiście nie przychodzę tutaj z pustymi rękami i mam dla ciebie książkę, która jest moim marcowym ulubieńcem.
Tak. O.
Jest to książka Marianny Gierszewskiej, Początek wszystkiego. Proszę bardzo, tutaj pokazuję. I tak, to jest książka kobiety, która jest terapeutką.
Okej.
I no ja bardzo lubię. Ona jest w super sposób też napisana, także mam nadzieję, że będzie ci się fantastycznie czytać.
Na pewno przeczytam. O, dziękuję ślicznie.
<laughs> Proszę bardzo.
Jesteś kochana.
<laughs> Tak, no. I to by było na tyle. Ode mnie czytajcie Początek wszystkiego, od Kamili czytajcie Władcę Much.
Władca much.
Ja przeczytam, obiecuję. I będę się dzielić też opinią, także to by było na tyle. I zabieram Was w dalszą podróż po między innymi Holandii.
Fajną podróż.